27 października. Możliwe u Boga. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni. Również i te muszę przyprowadzić, i głosu mojego słuchać będą. Ewangelia Jana 10,16. Bóg ma swój lud w każdym społeczeństwie na świecie. Wezwie ich przez Ewangelię w mocy jako Stwórca. I oni uwierzą. Jakaż jest moc w tych słowach? Moc, która przezwycięża zniechęcenie w trudnych, misyjnych miejscach na świecie. Dobrą ilustracją jest historia Petera Camerona Scotta. Urodzony w Glasgow w 1867 roku Scott założył misję Africa Inland Mission. Ale jego początki w Afryce wcale nie były zbyt pomyślne. Jego pierwsza wyprawa do Afryki skończyła się poważnym atakiem malarii, który zmusił go do powrotu do domu. Po wyzdrowieniu postanowił powrócić. Powrót ten był wyjątkowo satysfakcjonujący, ponieważ tym razem dołączył do niego jego brat John. Lecz wkrótce gorączka pokonała Johna. Będąc zupełnie osamotnionym, Peter pogrzebał swojego brata w afrykańskiej ziemi. I w tym bolesnym czasie ponownie oddał się głoszeniu Ewangelii. Jednak jego zdrowie znowu się pogorszyło i musiał wrócić do Anglii. Jak mógł kiedykolwiek wyjść z rozpaczy i depresji tamtych dni? Zobowiązał się oddać Bogu. Ale skąd mógł czerpać siłę, by wrócić do Afryki? Dla człowieka było to niemożliwe. Znalazł siłę w opactwie westminsterskim. Grób Davida Livingstone'a wciąż tam był. Scott wszedł po cichu, odnalazł grób i uklęknął przed nim, aby się pomodlić. Jest tam inskrypcja o takiej treści. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni. Również i te muszę przyprowadzić. Powstał z kolan z nową nadzieją. Wrócił do Afryki. A dzisiaj, ponad 100 lat później, misja, którą założył, jest żywą, rosnącą mocą dla Ewangelii w Afryce.
Jeśli twoją największą radością jest doświadczenie wypełniającej Bożej łaski, przelewającej się z ciebie dla dobra innych, to najlepszą wiadomością na całym świecie jest to, że Bóg dokona przez ciebie rzeczy niemożliwych ku zbawieniu ludów, do których Ewangelia jeszcze nie dotarła.